Samodzielnie szuka i atakuje w ciszy, jak skrytobójca. Analizuje to, co widzi, wybiera cel i strzela, bez udziału człowieka. To nie film, to realia obecnych wojen. Ale kto odpowiada, gdy kierowany przez AI dron zabija przypadkową osobę? Oczywiście przez pomyłkę wypadki się zdarzają. Oto obraz sztucznej inteligencji na wojnie. O zasadach, które mogą uratować niewinnych. W Ukrainie drony sterowane przez AI precyzyjnie niszczą rosyjskie czołgi. Są skuteczne? Tak. Wynik? Wróg zneutralizowany. W Syrii w 2023 roku autonomiczny system pomylił cywilów z bojownikami. Też był skuteczny. Wynik? Zbrodnia wojenna. Kto jest odpowiedzialny za tę tragedię? Co jest ważniejsze? Skuteczność czy bezpieczeństwo niewinnych? I ile to wszystko kosztuje? W konflikcie Izrael-Hamas to system Gospel wybiera cele wojskowe, ale co jeżeli oznaczy niezaangażowanych w wojnę jako zagrożenie? Skutkuje to napięciami między państwami i ofiarami wśród postronnych. W 2023 roku w Ukrainie drony zintegrowane z systemami sztucznej inteligencji autonomicznie rozpoznawały cele, atakując rosyjskie rafinerie. Użycie sztucznej inteligencji w wojnie jest więc nieuniknione i powoli staje się powszechne. Na przykład w Gazie system Lavender wskazał Izraelowi 37 tysięcy celów powiązanych z Hamasem. To się dzieje, a dyskusja o odpowiedzialności nabiera tempa. W kwietniu 2025 roku Polskie Stowarzyszenie Sztucznej Inteligencji zorganizowało konferencję o zasadach etycznych autonomicznych systemów. Human Rights Watch wskazuje, że stosowanie AI w celowaniu militarnym, z którego korzysta się w konfliktach na Ukrainie czy Bliskim Wschodzie, komplikuje kwestię odpowiedzialności za decyzje podejmowane przez algorytmy. AI jest genialne, ale nie ma poczucia moralności. Kto jest odpowiedzialny za jej błędy? Temat jest poważny. Sprawdźmy, co mówią eksperci. Amerykańska filozof technologii wykładająca w Edynburgu, Shannon Vallor, ostrzega. Technologia bez etyki to pułapka. AI nie pyta, czy decyzja jest słuszna, mówi Kate Crawford, autorka publikacji z zakresu etyki zastosowania AI z Sydney. W Australii ekspert do spraw bezpieczeństwa, Mick Ryan, były generał, twierdzi, że nie było niczego, co wpłynęło na obraz wojny tak jak AI. Sztuczna inteligencja bez zasad brzmi groźnie, dlatego potrzeba nam odpowiednich prawnych rozwiązań. Jak tworzyć te zasady? Kto ma je ustalać? I czy będą respektowane? Czy umowy międzypaństwowe uregulują odpowiedzialność za błędy sztucznej inteligencji?
Rezolucja ONZ z 2023 roku wzywa do zakazu używania broni w pełni autonomicznej. 152 kraje poparły tę rezolucję. AI Act z 2024 roku, dokument o etycznym zastosowaniu sztucznej inteligencji, mówi jasno. Człowiek musi mieć kontrolę nad systemami autonomicznymi. Dyrektywa AILD o odpowiedzialności za sztuczną inteligencję stwierdza w 2022 roku: Twórcy AI odpowiadają za szkody, ale czy regulacje nadążą za technologią, która już teraz wyprzedza człowieka? Wojna rządzi się swoimi prawami. A sztuczna inteligencja? Czym się kieruje? Czy AI na wojnie to tylko autonomiczne i zdolne do błędów drony? Sztuczna inteligencja na wojnie to nie tylko drony. Konflikt zbrojny dzisiaj to coś zupełnie nowego. Wojna hybrydowa, cyberwojna, analiza danych, decyzje podejmowane w ułamku sekundy. AI daje przewagę na wszystkich polach. Sztuczna inteligencja używana jest także w obronie. Dzięki niej i autonomicznemu naprowadzaniu na cel Izrael obronił się przed atakiem Iranu w 2024 roku. Żelazna kopuła zadziałała, powiedział rzecznik izraelskiej armii. 99% z 300 wystrzelonych przez Iran rakiet i dronów zostało zestrzelonych. Sztuczna inteligencja przewyższa dzisiaj człowieka w szybkości, ale nie w moralności. Jak znaleźć balans? Jak chronić ludzi, ale jednocześnie zachować skuteczność na polu walki? Potrzeba nam odpowiednich narzędzi do rozwiązania problemu. AI może stać się bronią masowego rażenia albo kluczem do bezpieczeństwa. Wybór należy do nas. Sztuczna inteligencja jest także doskonałym narzędziem obronnym i popełnia o wiele mniej błędów niż człowiek. Czy stworzymy odpowiednie regulacje sprawiające, że AI będzie bezpieczne? Obecne regulacje wymagają dalszych poprawek, bo wyobraź sobie, że zaprogramowałeś autonomiczną sztuczną inteligencję i niezależnie od ciebie popełnia ona błąd. Będziesz wtedy odpowiedzialny za tragedie ludzkie? To tak jakby winić GPS, który źle cię poprowadził. Czy jest winny? Czy może ty powinieneś zareagować w odpowiednim momencie? Sprawdźmy, jak to jest z tym programowaniem AI. Okazuje się, że sztuczna inteligencja może być stronnicza. Na przykład systemy celowania mogą dyskryminować lub mylić cele, jeśli trenowano je na złych danych. Może potrzeba kontroli nad systemem programowania AI? Wydaje się to oczywiste, a tymczasem jednym z pierwszych rozporządzeń wykonawczych Trumpa w 2025 roku było zniesienie regulacji dotyczących tworzenia sztucznej inteligencji. Trump chce w ten sposób zwiększyć zyski płynące z rynku AI dla USA. Jak zwykle, pieniądze rządzą światem. Rynek sztucznej inteligencji w wojsku wzrośnie z 8,9 miliarda dolarów w 2023 do 24,7 miliarda w 2032, jak podaje Market US Scoop, amerykańska platforma dostarczająca szczegółowych analiz technologicznych. Sam polski MON w 2025 przeznaczy ponad 300 milionów złotych na rozwój AI w polskiej armii. Trudno jest dbać o etyczne zasady, gdy w grę wchodzą tak ogromne pieniądze.
Sztuczna inteligencja zmienia wojny, ale to my decydujemy, jak z niej korzystać. Potrzebujemy jasnych dyrektyw kontrolujących proces uczenia się autonomicznych broni używanych na wojnie oraz precyzyjnej odpowiedzi, kto jest odpowiedzialny za jej błędy. Czy na wojnie, która rządzi się swoimi prawami, ktoś będzie słuchał tych ustaleń? Napisz w komentarzu i obserwuj AI.